Cześć, cześć, witajcie w Gwincie. Dzisiaj gramy potworami, więc tradycyjnie piszcie, jaka jest u was pogoda. Ale już zaczyna piździć, nie? Więc tak, na początek prześledzimy sobie, co tu stworzyć sobie w potworach. Mamy 150 fragmentów i myślę, że teraz będziemy się skupiać bardziej na epickich kartach. Włączę sobie epickie i legendarne i tych, których nie mam. Nieposiadane i tak. Lecimy z neutralek. Co by mi się przydało ogólnie? Ragnarok jak najbardziej, ostatnie życzenie i atrapa też. Tutaj te pogody by były zajebiste właśnie do potworów. Kurde, za 200? Na jaką by było najlepiej się skusić? Fajnie by było mieć mróz i mgłę. Jest takie coś? Mróz i mgła, białe zimno. Zajebiście, to bym chciał. Eromancja to nie jest aż tak potrzebne. W sumie mam tego Dagona, więc spoko. Wolałbym to, bo na deszcz ja nie gram za bardzo. Chyba że na Foltesta, no to można deszcz spokojnie kłaść. No ale dobra, deszcz zawsze mam w talii, mam babę wodną i deszcze, więc spoko. Płotka nie jest aż mi tak potrzebna. Okwist. Operator. Bardzo by mi się przydał operator. Tak, w sumie nawet do północy. On jest neutralny, więc operator jak najbardziej. Tutaj tych na razie się wstrzymam. Eskal jakby mi wypadł, to sobie zrobimy kiedyś Wiedźminów. Bardziej teraz bym czarodziejki chciał skleić. Janek ewentualnie jakby wpadł, tylko nie wiem w której talii. Północy ewentualnie. Nie wiem. Geralt Igni to jest taka fajna nawet ta pożoga. Tylko musi być w rzędzie 15. Zoltan. Nie wiem, czy gram takie talie, tasiemce. Nawet w północy by chyba nie pasował. Tris bardzo by się przydała do tej talii czarodziejek, to spoko. Smok. Na razie się wstrzymam, Geralt nie jest potrzebny. No i tak, w potworach tylko mi brakuje tyle kart, takich ciekawych. Baba cmentarna jest zajebista. Jak gramy na rój, to jest normalnie potwór. A przeraza mi by się przydała w sumie. Przeraza mi by się przydała, bo karty specjalne. Ja gram na pogodę. Żywiołak akurat mi tutaj nie jest potrzebny. Może później inną talię. Gunter Odim też nie. Królewicz Ropuch. On jest tutaj na pogodę wrażliwy, więc lipa. Ten żywiołak też nie, tutaj już z wiedźmami nie będę się bawił, bo gramy na pogodę. No i Nitral, ten by mi się przydał bardzo, ale on 800 kosztuje, więc na razie z epickich co byśmy mogli kupić, no. A Wallach też spoko, ale 800 i tak samo Imlerit. On jest jedyną kartą z Dzikiego Gonu, której nie mam poza tym, nie? Z epickich. Tutaj nam brakuje 7 kart, a w neutralkach no, można powiedzieć, że 5. Tylko te możemy sobie kupić. No praktycznie teraz, niedługo, nie? To białe zimno można się zastanowić, ale zbieramy na coś innego. Będziemy kupować chyba za 200, ale coś innego po prostu. Zobaczymy następną talię. Tutaj w Królestwach Północy by się przydała ta, nie? No i Odrin i tak dalej. No dobra, dobra. Spoko, nie jest tak źle. Ale zobaczcie, w Królestwach Północy epickie i legendarne. Legendarek mi tylko 3 brakuje. Pawetta jest za 800. What the fuck. Dobra. Zaczynamy. Jeszcze wam pokażę talię, potwory. Tutaj wyrzuciłem sobie coś, co mnie wkurzało. A, ten wilk. Tego wilka nie, bo zawsze mi jakaś karta zostaje, więc robię tak mniej więcej, żebym wiedział, która mi zostanie, nie? Stawiam na początek jedną albo dwie karty, takie w miarę, w miarę. To samo przylatuje i mamy 26 kart, więc tutaj te lepsze powinny się trafiać. Więc spoko. Lecimy dzisiaj niszczyć rywali. Dajcie łapkę w górę oczywiście. A i jeszcze beczka.
Klient ma zawsze rację.
Jeszcze beczka, bo akurat mam 100, przygotowałem sobie specjalnie.
Najdobrzejszy wybór.
Tam coś powygrywałem, chyba level wbiłem po prostu. I spoko. Zawsze beczka musi być. Nie ma beczki, to lipa. O, czy ten mi trzeci nie doszedł?
I więcej.
Trzeci neker. Dobra, wezmę. Jak będziemy kiedyś grali pod rój, to spoko. Wezmę sobie. Tu nie mamy za bardzo fragmentów dzisiaj. No będzie niecałe 200. Zobaczmy i zobaczmy. Tylko 10 do niszczarki. No cóż, spoko. Gramy, gramy. 26 kart. Też z północy ostatnio coś wywaliłem. A, te wieżyczki, bo jeszcze nie mam trzech, ale to spoko.
Robimy to, co musi być zrobione.
Scoiatael! No, potwory, robimy to, co musi być zrobione. Czyli win. Oj, mało, mało. Mało. Chodź ty. Draug, spoko. No to ta epidemia druga. Za dużo tych pogód. Musiałbym ten... To białe zimno jednak. On jedzie pierwszy?
No to hop.
Co za baran. Ja nie chcę widzieć karty. Au.
No to hop.
Dać mu? Nie. Nie, nie. On gra na specjale, więc... Jeszcze raz połóż. <laughs> Dobra. Chyba kogoś zdenerwowałem. Ale spoko, gramy dalej. Szybka piłka. Widzicie, komuś psujemy taktykę i już wyłazi. No ale spoko. Ja czasami jak chcę dany materiał nagrać, też tak robię, ale...
Nie od razu Mahakam zbudowano.
On nie jest youtuberem chyba. Dobra. Dawaj mi drugie scoiatael. Ziemia. Mgiełka. No to mam już jedną. To zostanie. Pod Sarę niestety. On ma dużo niszczących kart pewnie, więc z Sarą muszę uważać. Lepiej tą babę na początek. Nie będę bufował tej karty, no ale... Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pogód możemy rzucić. Uhuhu. Tamten w ogóle pierwszy zaczął. Dobra, bez komentarza. Wygraliśmy drugą. Robimy rekord odcinka. Ile wygramy rund w pół godziny? Trochę tam gadałem na początku, ale zobaczymy. Zagramy 3 albo 4.
Czekają nas łupy, o jakich wam się nie śniło.
O, Haraldzik. Haraldzik za 2 odcinki. Nie? Teraz będzie specjatel. Dobra, jest Lechu i Gigant. Ty idziesz out. Idziesz out. O kurwa, mglak. Nie ma czym grać. Zrobimy tak, żeby wszyscy się poddali. Będziemy ich wkurzać. Dobra, idziesz mglak. Też on też może mnie wkurzać. On może mieć... Nie, ja tego nie robię. Ja tego nie robię. Ale to jest trzeci z rzędu. Dobra. Teraz nie miałem punktów. O, na Dagona. On może nie spierdoli przynajmniej. Dobra, majster. Dawaj na ring.
Uuu. Chyba będę płakał. O ile mamy tych mrozów? Róg mi się przyda w ogóle? Dobra, powiedzmy, że się przyda. Ten też jest do dupy. On ma wszystko odporne. Dobra, dawaj. Wreszcie ktoś, co jest dłużej niż minutę. Dum, dum, dum. Wiem, żebyście chcieli zobaczyć jakieś pojedynki, ale wam to pokażę jako ciekawostkę. Co tu ludzie odpierdalają. Tu, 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 tu. Ojej. Dalej. Łopie. O. Mglak. Dobra, leci. Też masz, nie? Bliźniacza talia. Scoiataele właśnie się wkurzają. Te potwory. Tego jak już widać, to już wiedz, że coś się dzieje. Coś chamskiego. Dalej, ty masz jakiś ten? Przemyślenia? Tak jak ostatnio ja. O! Dobra, nie chcę z tobą w ogóle się męczyć. Dawaj jeszcze jedną kartę. Gościu jakiś cicho ciemny jest. Wiem, że jest minuta na rundę, ale... Bez przesady. Ja mu to wszystko trzęsieniem ziemi te mglaki rozpierdzielę. Kurde, bym się śmiał, jakby było na remis. Dalej mistrz. Tymi potworami naprawdę się chamsko gra. Wolę jednak północ, jest ciekawsza. I Skellige mi się podoba z tymi niedźwiedziami. Kurde, jakie tam jaja idą. Kiedy takie jaja. No i w Scoia'taelach też idą jaja. Tu to naprawdę wkurzamy ludzi po prostu. Jeszcze tura oponenta, 12 kart mam. Oj, panie dzieju. On ma lagi jakieś. Dobra, dobra. No to tutaj w tej talii co można ulepszyć? Jedynie sobie kupić te pogody różne. Może tą przerazę.
Dobra, w tej rundzie też będą mglaki. Może tą przerazę? Tam jeszcze. By się ta atrapa i operator przydał. Ogólnie, nie?
Opór jest bezcelowy.
Dobra, już tu to cząsnąć? Nie dałbym sobie róg, ale nie mam drauga. Lecimy tak. Czy tutaj rozhasał chłopok.
Opór jest bezcelowy.
Ósemka jest u mnie. Dobra, leci mróz, bo i tak mam tych mrozów od cholery. To sobie zachowam. Bo jeszcze mgła poleci, jak Leszy odpali działo. To lepiej to zachować na ostatnią. No, no, no. Teraz może mu przyjść, a jeszcze tym Dagonem może odpalić w trzeciej rundzie. Muszę być po prostu ostatni. Dobra, fajnie, fajnie. Nie wiem, czy tego zioma? No dobra, tego. Przynajmniej mi go nie spali. No może zostanie chłopok. Sporo punktów, 7 do 6. Oj, chciałem być o te dwie karty, no ale dobra. Tu może być tragicznie, on może dostać siódemkę, ja 0. No, ja 0. Widzicie, jak ja wiem, co zostanie? Ależ optymista. Nie no, optymista ta. Dobra, mistrzu. Odpalamy od razu działo. Byś wiedział, na czym stoisz. No i ty masz 5 tych jęzorów. Kurde, do dupy jest. Mamy w ogóle równo kart. Ja tylko jestem jeden ruch do przodu. Wątpię. On może mieć tutaj gromik.
Miejmy to za sobą.
Bardzo mnie się to nie podoba. Dobra, leci Sara.
Chcesz mnie połaskotać?
No tam jeszcze dostaję ten pieprzony punkt. No mam pożogę. W sumie dobra, mam pożogę.
Śmierć idzie po ciebie.
Czy on by nie miał giganta? Zobaczymy, czy nie ma. Zostało mało. To jest dopiero pierwsza, którą gramy normalnie, nie? Aż nie mogę uwierzyć.
Dobra, mgla. Może mieć giganta i róg. To nie jest lepsze czasem? Potem sobie zagram w górę yennefer. A jak nie, to w dół, tak czy tak, czy tak. Dobra, bo może mieć grom, sorry. Czekam na giganta. Baba wodna. O nie, mam dziewiątki już.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką!
Póki nie ma tych mglaków, bo coś tu się może dziać jeszcze. Ja mam pogodę i on ma pogodę. Lipa, lipa. O dobra, jest 12. Żeby nie kładł teraz pogody, bo będę na pożodze. Dobra, palę mu tego mglaka, nie ma co czekać na giganta. Mgła leci, nie? Pizdu. 14. I jak ma grom, to przesrałem. Sobie gdzieś tutaj róg walnę. Nie wiem, tu. 15. Tu. 26. 64. I co on może mieć? Jak ma grom, to przegrałem, nie? Leszy. Jaka beka. No to wygraliśmy, nie? Czy nie? Puh, fuksem, fuksem wam powiem. Z tym Dagonem jest przesrane. Gramy jeszcze jedną. A, ja jeszcze mam Dagona. Dobra, dobranoc. W sumie wiecie co? Nie ma dobranoc. Ulewny deszcz.
No. Masz ten punkt. Się najedz. No i spoko, wygrana. Fajnie. Gramy jeszcze raz. Trzeba dzisiaj wygrać 5 bitew. Tak jest. 5 bitew trzeba dzisiaj wygrać. I cały ten trzeci level, bo już dzisiaj dwa poszły. No, trzeci nie pójdzie. Jest bardzo tutaj długi. No ale fajnie, mamy 220 fragmentów już. Gramy dalej.
Zewrzeć szyki!
Na Foltesta. No, wreszcie coś się pobawimy tą pogodą. Oby nie grał na złote. Czyli tak, ten Dagon jest chyba na te wiewiórki <laughs> najbardziej OP. Tak wkurza. Ulewa. Ulewa jest zajebista. Epidemia nie, bo mam drauga. Dobra, co tam mi doszło? Nie wiem nawet to, czy to. Dum, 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 dum. Pazurek, dobra, wkurzamy ludzi. Tylko Dagon się trzymał. Na razie. Czyli to jest druga, którą gramy całą, nie? A piąta, którą musimy wygrać dzisiaj. No, to jest challenge. O nie. Tracić to? To są trzy jednostki bez sensu. Dobra, ma coś do bicia na pewno.
Chcesz mnie połaskotać?
Mama musi mieć. Sara out. No ale wiecie, tu jest ta lepsza karta. Ta jest zwykle na pożogę taka. O. A? No to wkurzania ciąg dalszy. Zaraz mi będzie ją palił na szóstce. No, <laughs> wiedziałem. Spoko. Spoko, spoko. Mam dwie opcje. Rozdarcie. Albo trzęsiawka. Albo spasować, ale to bez sensu. Dobra, chodź. Pożogę już zmarnował. A to spoko, to ja ten róg zachowam sobie. Będzie na giganta z mrozem. To będzie cholerna karta, 28. To mnie nie zbije, nie? Nie powinien. Dobra, to 28 punktów mamy w jednej. Weź spasuj, bo aby się wkurzysz.
To twój zły dzień.
Proszę, proszę.
8 na 8 kart. Wywalił Geralta, to już jest dobrze. Bo złote karty tu mnie męczą, one są odporne. Chamska ta pogoda. Ale nie mówię, że jest OP całkowicie, bo nie, nie, nie. Da się z tym wygrać. Jak ktoś widzi tego ziomka, to już musi kombinować. Bo wiadomo, że coś się dzieje. O! Chcesz przegrać. No to fajnie. Pas. Przestrać kartę. Ładnie zagrał, bo warto, jak macie Ciri, wygrać pierwszą rundę i w drugiej tylko to położyć. No to jest super. Bo ja mam strasznie teraz problem. Kurwa, ale lipa. Straszna lipa. Pizdu można powiedzieć. Chyba że damy ten róg. No, tu chciałem mieć 28 punktów, ale lepszy ten róg niż później tą pogodę stracić. Chociaż mogłem Karantira, ale dobra. Nevermind, jeszcze będzie Ciri. Może coś będzie na dół kładł, to deszcz mi się przyda, nie? O, mamy tą 12, no to już fajnie. On pożogi nie ma. Akurat mi się trafiło. O, i mamy wszystkie cztery. Wszystkie cztery złote. On ma cholernie dużo kart. Jak mnie nic nie zniszczy, to gramy bardzo tutaj fajnie w górę. Lepiej zagrać mróz, tak, przed Yennefer. Nie no, on nie powinien mi zniszczyć, nie? Czym jeszcze? Geraltem Igni ewentualnie. Albo smokiem, jak ma. Są jeszcze jakieś karty w północy albo neutralki? Dajcie znać, napiszcie. Wypiszcie najlepiej wszystkie karty z północy i neutrale, które mogą niszczyć przeciwnika. Bo najsilniejszą jednostkę albo niszczyć. Tu mnie teraz zastanawia. Trebusza tam nie liczcie, bo to jest lipa.
Przed nami nie ma ucieczki.
Ja sobie gromadzę jak najwięcej jednostek. Pazorem może mi przeciągnąć, to wiadomo, nie?
Ale może już teraz? Ki ma tylko jedną. A ja mam bardzo dużo. Dobra, zagramy w górę. Zagramy w górę i później tylko stracę te 3. Dobra. To będzie na deszczu. To do pizgania. Oj, tutaj widzę pazur. Ale tak nie aż tak się obrażę. To i tak stracę, nie? Ale kurwa, to jest 9 punktów. Ja to chcę stracić. Zobaczymy, ile on będzie miał. W chwili kładzenia drauga. Wiem, że pod drauga powinna być całkiem inna talia. Ale nie chcę grać inną talią na... Nie chcę grać inną talią na potworach.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką.
Ta mi pasi. Jakbyśmy grali na te ropuchy i te, to można zjadać i mamy takie duże jednostki, nie? Ale wiecie, taką ekimę bym napompował i pożoga i out. A to jest śmieszniejsze.
Jasne, nie ma sprawy.
Trochę tych złotych będzie miał. Dobra, fajnie. Co my robimy? Ładnie się pozbywamy tego. Nie wiem, jak ja mam to przegrać. Nie wiem, jak ja mam to przegrać. Tu idzie na pewno deszczyk. Chyba że czyste niebo później. To będziemy czyścić. Po kolei będziemy czyścić. Tu jest ile już? 6, 8 punktów. Czyli drauga mi się opłaca.
Naprzód! Do boju!
Dobra, lepiej teraz czyścić mu to wszystko, co będzie miał. To czyste niebo może mieć. Dobra, ale czym mniej jednostek, tym mniejsza szansa na róg i takie tam. To jest spoko. No, wywalę mu te trebusze, bo mnie obijają. Za jeden, ale obijają. Tylko czym? Już tym draugiem? Nie, poczekaj. Może nie będę go kładł później.
Salut!
Dobra, to tak. Pazurek. Żebyś nic tutaj sobie nie podwajał. No, ciekawa rozgrywka. Dobra, jest złote, nie zdążyłem. Czyli tak, u mnie idzie ten gigant. Na przedłużenie rozgrywki. Tak czy tak drauga położę za chwilę.
No coś kombinujesz.
Tu o honor rębaczy z Greenfleet się rozchodzi.
Dobra. Nie rób lipy, chłopie. No i czyste niebo mu nic nie da. Ja tylko stracę te jednostki. A i tak je stracę. Ała. No to muszę się zastanowić.
Koniec gadania.
Bo nie opłaca mi się drauga kłaść. Chyba że on później czyste niebo położy. Ja stracę bardzo dużo. Stracę 9, 12, 13, 15 punktów stracę. No co on mi może tu odjebać? No tak to stracę tyle. No dobra. Wątpię. A jakby te trebusze biły po 2, to by było już srogo. Mógłbym przegrać jeszcze.
<laughs> Niezły macie tu bajzel!
Ma czyste niebo. 9. Tak by nie grał. Pasowałby.
Zabijałem za mniej.
O. Co ty masz, chłopie? Jak można dostać teraz 50 punktów? Jak gość to wygra, to ja to muszę wrzucić. To niebo, nie?
Słynne ostatnie słowa.
To jest przeciwieństwo tamtych. Grał do końca. Ten naprawdę grał do końca. A nic nie miał. Dobra, fajnie, przynajmniej ten, jedyny normalny. Jeszcze GG dał. Super. Super gościu. A tu mamy 2 do levela. Beczki już się nie otworzy. Tutaj coś zniszczę. Nic nie zniszczę. Trzeba się zastanowić, co kupić. 225. Dajcie znać oczywiście. I łapeczka w górę. Piszcie wszystkie rzeczy, o które pytałem w tym odcinku. I widzimy się następnym razem już w Scoiatael. Tam też będą przemyślenia poważne, także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, hej hej.